Zaczyna się wszystko od boga Zeusa, który, jak wiadomo, był synem Chronosa, a Chronos zajmował się głównie tym, że zjadał własne dzieci. Ale Zeus się uratował. Później Grecy postawili rzeźby Zeusowi w całej Grecji i w całym ellińskim świecie. I jak wiadomo, mistrze sztuki bizantyjskiej nie tylko robili ikony, robili też kopie rzeźb Zeusa, Apollona i innych greckich bogów. I taki mistrz sztuki bizantyjskiej, który się zajmował e, mozaiką, a ikoną, ale głównie mozaiką, robił kopię e, rzeźby e, antyckiego boga Zeusa. Później ten sam mistrz przyjechał na zamówienie do Palermo, a później do Florencji. On się nazywał Grigoriusz. I ten Grigoriusz zaczął uczyć młodego chłopaka, którego prawie znalazł na ulicy. Ten e, artysta później się będzie nazywał Cimabue. I Cimabue jest mistrzem e, wczesnego renesansu włoskiego. E, on został nauczycielem e, Giotto di Bone. A jak my wiemy, Giotto di Bono to jest jeden z najlepszych rysowników w ogóle na świecie do dzisiaj.
Giotto di Bone został nauczycielem Lorenzo de Bicci. Lorenzo de Bicci został nauczycielem Neri de Bicci. Neri de Bicci został nauczycielem Cosimo Roselli. A jego uczeń Piero de Cosimo miał ucznia Andrea de Sarto. Andrea del Sarto był nauczycielem Giorgio Vasari. Giorgio Vasari był nauczycielem Federico Zuccari. Federico Zuccari był nauczycielem Carlo Maratta. Carlo Maratta był nauczycielem Antona Rafaela Mengesa. Anton Rafael Menges był nauczycielem neoklasyka francuskiego artysty malarza Jacques'a Louis Davida. Jacques Louis David był nauczycielem Jeana Augusta Dominika Ingra. Jean-Auguste Dominique Ingres był nauczycielem Ippolita de la Roche. Hippolyte de la Roche był nauczycielem Leona Cogniet. Leon Cogniet został nauczycielem Pawła Czyściakowa. Paweł Czyściakow w trakcie swojego nauczania e, sztuki, malowania przebywał w Rzymie i uczył się u Leona Cogniet. Paweł Czyściakow został jednym z nauczycielem Ilii Repina. Ilja Repin, jeden ze współzałożycieli grupy Peredwiżniki, był nauczycielem Dmitrija Kurdowskiego. Dmitrij Kurdowski Był jednym z nauczycieli Kuźmy Pietrowa-Wodkina. Kuźma Pietrow-Wodkin był jednym z nauczycieli e, Siergieja Kałmykowa. I Sergiej Kałmykow też został jego modelem na obrazie Kąpiel Czerwonego Konia. Sergiej Kałmykow w pewnym momencie przyjechał do mojego rodzinnego miasta, do Almaty, w latach dwudziestych jeszcze dwudziestego wieku i przebywał tam do lat sześćdziesiątych, gdzie umarł w psychiatryku, ale e, przez e, swoją, swoją obecność w Almaty został legendą sztuki, legendą naszego miasta i wszyscy o nim myśleli o, jako takim e, mistrzu, artyście. A, I w pewnym momencie w latach e, pięćdziesiątych e, na przystanku jego zobaczył bardzo, bardzo młody chłopak, który się nazywał Rustam Halfin. Rustam Halfin e, chciał zapytać o coś mistrza, ale przez własną wstydliwość nie zapytał go o nic. Ale Sergiej Kałmykow bardzo wpłynął na niego. Ja zobaczyłem e, Rustama Halfina, kiedy miałem pięć lat. Ja zobaczyłem jego projekt, e, gdzie była stworzona wielka rzeźba, gdzie nogi były na pierwszym piętrze, e, a potem ręce na drugim piętrze i głowa na trzecim, wielka rzeźba. I ten e, projekt się nazywał Projekt z gliny. I e, już później, kiedy przyjechałem do Polski, zobaczyłem, że
W dużej mierze Rustam Halfin wpłynął na moją twórczość. Więc e, ja jestem w prostej linii a, uczniem Zeusa. I dzisiaj chciałbym wam zaprezentować swój obraz, e, który chcę sprzedać tylko za pięćset szesnaście złotych. I jeszcze taka informacja, że nie planuję mieć żadnych uczniów i uczennic. Dziękuję. Kolejny film z projektu Mikro Mini Dokumenty Pracowni Hutmen.